Czy będąc w toksycznej relacji sam mogę stać się toksyczny? Tak. Będąc w toksycznej relacji istnieje spore ryzyko, że sam, sama możesz stać się toksyczny, toksyczna lub rozwijać niezdrowe zachowania. Istnieje wiele powodów, w jaki toksyczna osoba, toksyczna relacja może wpłynąć na Twój sposób myślenia, zachowania i emocje. Oto kilka przykładów. Po pierwsze, adaptacja do toksycznych wzorców. W toksycznej relacji często występują niezdrowe wzorce zachowań, takie jak kontrola, manipulacja, krytyka czy agresja. Możesz zacząć adaptować te wzorce i powtarzać je w swoich innych relacjach. Po drugie, niskie poczucie własnej wartości. Antyczłowiek może osłabić Twoje poczucie własnej wartości i pewność siebie. Możesz zacząć przejmować niezdrowe zachowania, aby zrekompensować brak pewności siebie, na przykład poprzez kontrolę nad innymi. Po trzecie, brak zdrowych granic. W chorej relacji granice między tobą a drugą osobą mogą być niewłaściwie zdefiniowane lub naruszane. Możesz zacząć nieumiejętnie ustalać granice w swoich innych relacjach, co może prowadzić do konfliktów i niezdrowych sytuacji. Po czwarte, brak umiejętności radzenia sobie z emocjami. W takiej relacji emocje często są tłumione lub manipulowane. Możesz zacząć przekazywać te nieprzetworzone emocje na inne osoby w swoim otoczeniu, co z kolei może prowadzić do toksycznych zachowań.